Bóg Wszechmogący mówi: to przez proces wykonywania swego obowiązku człowiek stopniowo ulega zmianom, a w jego trakcie pokazuje swoją lojalność. Skoro tak, im bardziej jesteś zdolny wykonywać swój obowiązek, tym więcej prawdy otrzymujesz i tym bardziej realne staje się twoje wyrażanie. Ci, którzy tylko udają, że spełniają swój obowiązek i nie szukają prawdy, zostaną ostatecznie wyeliminowani, ponieważ tacy ludzie nie wykonują swojego obowiązku w praktykowaniu prawdy, ani nie praktykują prawdy w spełnianiu swojego obowiązku. To są ci, którzy pozostają niezmienieni i będą przeklęci. Nie tylko ich wyrażanie jest nieczyste, ale wszystko, co wyrażają, jest niegodziwe. Wkładanie serca w swój obowiązek i umiejętność wzięcia na siebie odpowiedzialności wymaga cierpienia i poniesienia kosztów. Nie wystarczy po prostu o tym mówić. Jeśli nie włożysz serca w wykonanie obowiązku, a będziesz się skupiać jedynie na wysiłku fizycznym, to z pewnością nie zostanie on wypełniony dobrze. Będziesz tylko zachowywać pozory, nic ponad to, i nie dowiesz się, na ile dobrze spełniłeś swój obowiązek. Jeśli włożysz weń serce, zaczniesz stopniowo rozumieć prawdę. Jeśli tego nie zrobisz, nie zrozumiesz jej. Kiedy włożysz serce w wykonywanie swojego obowiązku i w dążenie do prawdy, stopniowo będziesz w stanie zrozumieć wolę Bożą, odkryć swoje zepsucie i braki oraz zapanować nad swoimi różnymi stanami. Jeśli nie używasz serca do badania siebie, a skupiasz się tylko na zewnętrznych staraniach, to nie będziesz w stanie odkryć różnych stanów, które powstają w twoim sercu, ani swoich reakcji na różne warunki zewnętrzne. Jeśli nie używasz serca do badania siebie, to trudno ci będzie rozwiązać drzemiące w nim problemy.
Amen.
Słowa Boga mówią, że mamy być odpowiedzialni i szukać prawdy, by wypełniać obowiązki. Kiedyś byłam niedbała, w nic nie wkładałam wysiłku. Tak samo wyglądała moja praca w domu Boga. Ilekroć napotykałam coś trudnego, wymagającego ciężkiej pracy, postępowałam niedbale i nieodpowiedzialnie, w związku z czym popełniałam błędy. Dzięki słowom Boga zrozumiałam swoje zepsute usposobienie. Pojęłam, jak wykonywać obowiązki zgodnie z wolą Boga i nauczyłam się pracować odpowiedzialnie i starannie. Zajmowałam się wtedy sprawdzaniem tłumaczeń na język włoski. Na początku byłam pilna i chętna, by stawiać czoła trudnościom. Jednak z czasem zaczęłam mieć zaległości w pracy, co budziło mój niepokój. Zwłaszcza kiedy widziałam różnokolorowe adnotacje w dokumentach i mnóstwo kropek, przecinków i innych znaków przestankowych. Każdy musiał być sprawdzony pod kątem formatowania i umiejscowienia. Zrobiłam się nerwowa. Myślałam, ile uwagi będzie mnie to kosztowało? To za duży wysiłek. Wtedy przestałam sumiennie pracować. Przeglądałam tylko dokumenty, sprawdzając, czy są w miarę poprawne. Czasem musiałam się wyciszyć i zastanowić, czy tłumaczenie jest prawidłowe, lecz gdy widziałam złożoną strukturę zdania, robiłam samolubne kalkulacje. Dokładne sprawdzanie każdego słowa wymaga wielkiego wysiłku, a gdy nie znajdę odpowiedzi, czy nie będzie to strata energii? Co tam, ktoś inny się tym zajmie. Tak więc niedbale i mechanicznie wykonywałam swoją pracę. Z czasem zaczęły pojawiać się problemy. Inni znajdowali błędy interpunkcyjne i błędne zapisy wielką literą w dokumentach, które sprawdziłam. A czasem w tłumaczeniach brakowało niektórych słów. Bardzo mnie to przygnębiło. Ktoś inny od razu dostrzegł te drobne błędy, a ja ich nie widziałam, patrząc na nie. No i skąd te okropne braki w tłumaczeniu? To psuło mi nastrój. Kiedyś po lunchu dostałam wiadomość, że w jednym z tekstów, które sprawdzałam, był szkolny błąd w liczbie pojedynczej i mnogiej. To było jak nóż prosto w serce. Jak mogłam być tak niedbała? Jak mogłam przeoczyć tak podstawowy błąd? Nie byłam pewna, czy inne teksty, które sprawdzałam, też zawierały takie błędy. W mojej pracy roiło się od błędów. Co mogłam zrobić? Cierpiąca stanęłam przed Bogiem i modliłam się. Zastanowiłam się nad swoją postawą względem obowiązków. Przeczytałam te słowa Boga.
Jeśli nie wkładasz serca w spełnianie obowiązków, jesteś niedbały i wybierasz najprostszą drogę, to jaka jest to mentalność? To jedynie powierzchowność, bez lojalności wobec obowiązku, bez poczucia odpowiedzialności czy misji. Każde zadanie wykonujesz na pół gwizdka, bez przekonania, nie wkładasz w nie serca. Chcesz jak najszybciej odwalić robotę, na luzie, jakbyś się bawił. Czy to nie droga do problemów? Ludzie powiedzą, że źle wykonujesz obowiązki i robisz wszystko na niby. A co powie na to Bóg? Powie, że nie jesteś godzien zaufania. Jeśli powierzono ci zadanie, niezależnie od tego, czy wymaga ono szczególnej czy zwykłej odpowiedzialności, to jeśli nie włożysz w nie serca i nie sprostasz obowiązkom, jeśli nie uznasz tego zajęcia za misję wyznaczoną ci przez Boga i nie potraktujesz go jako zobowiązania, to będzie to problem. Niegodny zaufania to określa, jak podchodzisz do swoich obowiązków, a Bóg powie, że twój charakter nie spełnia oczekiwań. Jeśli tak podchodzisz do powierzonej ci sprawy i tak ją załatwiasz, to czy w przyszłości otrzymasz jakiekolwiek zadania? Czy można powierzyć ci coś ważnego? Może, ale w zależności od twojego zachowania. Jednak w głębi duszy Bóg zawsze będzie wobec ciebie podejrzliwy i niezadowolony. Czyż nie będzie to problem?
Amen.
Bóg patrzy w serca ludzi. Każde z Jego słów obnażało moją skazę. Wtedy zrozumiałam, że idąc na łatwiznę w wypełnianiu obowiązków jest się powierzchownym. Nie ma w tym żadnej dbałości, gdy robimy coś po łebkach, nie biorąc na siebie odpowiedzialności. Patrząc wstecz na moje zachowanie, wiem, że gdy coś wymagało czasu i wysiłku, zawsze szłam na skróty, po linii najmniejszego oporu. Szłam na łatwiznę, unikałam wysiłku, byle się nie zmęczyć. Gdy trafiłam na nowe słowa, trudną gramatykę albo strukturę zdania, nie podejmowałam żadnego wysiłku, by to sprawdzić. Zaznaczałam fragmenty, by inni się tym zajęli. Gdy widziałam złożone adnotacje lub musiałam uważnie sprawdzić interpunkcję, rzucałam szybko okiem, przez co nie dostrzegałam błędów. Byłam niedbała i wykręcałam się od odpowiedzialności za obowiązki, które Bóg mi powierzył. Chciałam tylko uniknąć cielesnego cierpienia. Czy w moim sercu było miejsce dla Boga? Później znalazłam te słowa Boga.
Dla ludzi posiadających człowieczeństwo sumienne wykonywanie zadań, gdy nikt nie patrzy, jest łatwe. To część ich obowiązków. Dla tych bez człowieczeństwa, niespolegliwych, to trudne. Inni muszą ich nadzorować i sprawdzać ich postępy. W przeciwnym razie wyrządzą szkody, ilekroć dostaną jakieś zadanie. Krótko mówiąc, ludzie wykonując zadanie powinni pomyśleć, czy dobrze wypełniłem ten obowiązek, czy włożyłem weń swoje serce, a może tylko przez niego przebrnąłem. Jeśli nie byli staranni, to źle, to jest niebezpieczne. Taka osoba nie jest wiarygodna, nie można jej ufać. W najgorszym razie, jeśli spełnia obowiązki nieuważnie i oszukuje Boga, to jest w wielkim niebezpieczeństwie. Jakie są konsekwencje świadomego oszukiwania? Na krótką metę będziesz mieć skażone usposobienie, będziesz popełniać występki bez skruchy. Nie nauczysz się praktykować prawdy i nie wcielisz jej w życie. Na dłuższą metę dobre wyniki twojego działania znikną, przez co wpadniesz w kłopoty. Unikanie poważnych błędów, lecz ciągłe popełnianie drobnych prowadzi do nieodwracalnych skutków. To poważne.
Amen.
Gdy Bóg ukazał mi naturę i konsekwencje mojej niedbałości, przestraszyłam się. Udając, że pracujemy, oszukujemy innych i Boga. Taką postawę Bóg potępia. Gdybym nie okazała skruchy, w końcu popełniłabym poważny występek i została wydalona. Gdy Kościół powierzył mi obowiązki, przysięgłam, że będę je wypełniać należycie. Ale gdy wymagały ode mnie wysiłku, myślałam tylko o ciele, obawiając się cierpienia. Powierzchownie i niedbale sprawdzałam dokumenty, więc przeoczyłam najoczywistsze błędy. Czy to nie było oszukiwanie? Te myśli napełniły mnie żalem, więc modliłam się do Boga. Boże Wszechmogący, byłam nieodpowiedzialna. Próbowałam Cię zwieść, Ciebie to brzydzi. Nie miałam sumienia. Boże, chcę to odpokutować, poprowadź mnie. Daj mi wolę, bym wytrwała w trudach i zdolność, bym porzuciła cielesność i wypełniła obowiązki. Później w każdym dokumencie sprawdzałam każde słowo, które było problematyczne. Gdy nie byłam czegoś pewna, pytałam innych członków lub zawodowego tłumacza, aż miałam zupełną jasność.
Przy długich i trudnych tekstach nie ważyłam się markować pracy, byle jakoś dobrnąć do końca, ale uważnie i szczegółowo przyglądałam się każdemu zdaniu, robiąc co w mojej mocy, by udoskonalić tłumaczenie. Kończąc pracę, robiłam listę rzeczy do sprawdzenia i powtarzałam, że każdy etap pracy wymaga uwagi. Pod koniec sprawdzałam każdy szczegół i starałam się zmniejszyć liczbę błędów. Po pewnym czasie osiągałam lepsze wyniki, a liczba błędów spadła.
Bogu dzięki.
Później dołączyła do nas siostra, która miała ujednolicać formatowanie gotowych tłumaczeń. Czasami mnie pytała, czy ten znak interpunkcyjny jest właściwy? O co chodzi z tą interpunkcją? Gdy zadawała dużo pytań, myślałam, w sumie wyjaśnienie wszystkiego to za duży kłopot. Uznaj, że dokument jest gotowy. Zbywałam ją, mówiąc, patrz, to jest gotowy dokument. Nie ma w nim żadnych błędów. Interpunkcja we włoskim i angielskim jest w zasadzie taka sama. Ale są wyjątki zależnie od znaczenia. Później spytała mnie, mamy profesjonalne materiały referencyjne, nie wszystko rozumiem. Czy mamy prostsze dokumenty dotyczące włoskiej interpunkcji? Odparłam, że nie mamy. Wiedziałam, że powinnam stworzyć dokument dla nowych członków zespołu. Ale znaków interpunkcyjnych jest wiele. Musiałabym przejrzeć materiały referencyjne. Ech, to kłopot, więc odpuściłam. Myślałam, że na tym się skończy. Ale gdy siostra zastosowała angielskie zasady interpunkcji we włoskich tekstach, jak jej poleciłam, usunęła wszystkie spacje przed myślnikami i po nich w tekście liczącym 150 tysięcy słów. Zaniemówiłam, gdy to odkryłam. Włoski wymaga spacji przed myślnikami i po nich, żeby myślniki nie myliły się z dewizami, czyli inaczej niż w angielskim. Ale nie powiedziałam jej o tym. Nie było rady. Musiała poprawić każdy błąd w całym dokumencie. Bardzo źle się z tym czułam. Byłam zła na siebie. Czemu nie zmusiłam się, żeby stworzyć dokument źródłowy? Czemu myślałam o ciele, bojąc się trudów? Przez moją niedbałość siostra musiała poprawiać tekst. Musiał być też sprawdzany. To wymagało wysiłku, a nasza praca się opóźniła. Czy nie zakłócało to pracy domu Boga? Obudziły się we mnie uczucia zobowiązania, winy i żalu.
Chciałam sama sobie wymierzyć policzek. Czemu znów idę na łatwiznę? Co jest ze mną nie tak? Raz podczas modlitwy natrafiłam na te słowa Boga. Czy to nieskażone usposobienie sprawia, że człowiek załatwia sprawy nonszalancko, nieodpowiedzialnie? Co to jest za cecha? To nikczemność. Tacy ludzie mówią, to już chyba z grubsza wystarczy. To podejście w stylu, może być, ujdzie na 80%. Tacy ludzie wszystko robią byle jak. Wystarczy, że jakoś sobie radzą. Nie pojmują, po co dążyć do dokładności. Nie widzą sensu w przestrzeganiu zasad. Czyż to nie cecha skażonego usposobienia? Czy jest to przejaw normalnego człowieczeństwa? Całkiem trafnie można nazwać to arogancją albo rozpasaniem. Jednak najlepszym słowem jest nikczemność. Taka nikczemność obecna jest w naturze większości ludzi. We wszystkim idą po linii najmniejszego oporu i wszystko, co robią, podszyte jest nieuczciwością. Oszukują innych, idą na łatwiznę i nie poświęcają czasu ani myśli żadnej sprawie. Póki to nie wyjdzie na jaw i nikt ich nie pociągnie do odpowiedzialności, prześlizgują się. Dla nich staranne wykonanie to gra nie warta świeczki. Tacy ludzie nie osiągają mistrzostwa i nie przykładają się do nauki. Chcą przyswoić ogólniki i brnąć dalej, twierdząc, że są ekspertami. Czyż nie tak ludzie podchodzą do wielu spraw? Czy to właściwa postawa? Takie podejście do ludzi, spraw i wydarzeń można określić byle jak, byle do przodu. Nikczemność to cecha skażonej ludzkości.
Amen.
Amen. Słowa Boga wskazały źródło mojej gnuśności, a moja nikczemność była niebywała. Wszystko robiłam w sposób powierzchowny i bez przerwy oszukiwałam. Gdy siostra spytała mnie o prawidłową interpunkcję, zbyłam ją, bo nie chciałam się tym kłopotać. Poleciłam jej, by stosowała prostą regułę. Gdy spytała o dokument referencyjny, mogłam taki sporządzić, ale gdy pomyślałam, ile to pracy, stwierdziłam, że nie warto. Martwiły mnie błędy, ale postanowiłam jakoś się przemknąć. Byłoby świetnie, gdybym zaoszczędziła sobie pracy. Ilekroć robiłam coś niedbale, liczyłam, że mi się poszczęści. Zawsze dążyłam do jak najmniejszego wysiłku. Nigdy nie angażowałam się zbyt uczciwie w swoje obowiązki. Nie przykładałam wagi do szczegółów, nie próbowałam zapobiec błędom.
Pozornie pracowałam i odpowiadałam na pytania, ale tak naprawdę zwodziłam tę siostrę i byłam przebiegła. Ona zaufała moim radom i popełniła poważne błędy, męcząc się przy takiej bezowocnej pracy. Musiała dużo poprawić. A to wszystko spowolniło i przyniosło straty w pracy Kościoła. Zasada moich działań, czyli pójście na łatwiznę po linii najmniejszego oporu, była krzywdząca dla innych. Stosowałam sztuczki, żeby oszczędzić sobie wysiłku. Lecz cały czas popełniałam występki w obowiązkach i zakłócałam pracę domu Boga. Wszystkich krzywdziłam. Powierzono mi tak ważne zadanie, a ja to zlekceważyłam, byłam niedbała i nieodpowiedzialna. Oszukiwałam i ignorowałam konsekwencje. Byłam całkowicie pozbawiona sumienia. Wtedy dostrzegłam, jak bardzo jestem podła, jaka jestem bezwartościowa. Później widziałam film, w którym czytano słowa Boga. Obejrzymy go?
Tak. Chętnie. Tak.
Bóg Wszechmogący mówi: jeśli ludzie nie potrafią wyrazić tego, co powinni wyrazić w swojej służbie, albo osiągnąć tego, co jest dla nich naturalnie możliwe, tylko obijają się i stwarzają pozory, to zatracili funkcję, jaką powinna mieć istota stworzona. Takich ludzi uznaje się za miernoty i zbyteczny odpad. Jak takich ludzi można zasadnie nazwać istotami stworzonymi? Czyż nie są to zepsute jednostki, które lśnią na zewnątrz, lecz w środku wypełnione są zgnilizną? Kogo mogłyby być godne wasze słowa i działania? Czy tak mikroskopijne poświęcenie z waszej strony jest warte tego wszystkiego, czym was obdarzyłem? Nie mam innego wyboru i byłem wam oddany całym sercem, a wy jednak żywicie wobec mnie niegodziwe intencje i nie jesteście do mnie przekonani. To jest zakres waszego obowiązku, waszej jedynej funkcji. Czyż tak nie jest? Czy wiecie, że w ogóle nie spełniacie obowiązku istoty stworzonej? Jak można uznać was za istoty stworzone? Czy nie jest dla was jasne, co wyrażacie i urzeczywistniacie w życiu?
Nie spełniliście swojego obowiązku, ale chcecie być obdarzeni tolerancją i hojną łaską Boga. Łaska ta nie została przygotowana dla takich bezwartościowych niegodziwców jak wy, lecz dla tych, którzy nie proszą o nic i z radością się poświęcają. Ludzie tacy jak wy, takie miernoty, są zupełnie niegodni, by się radować łaską nieba. Trudności i niekończąca się kara będą jedynymi towarzyszami waszych dni. Jeśli nie potraficie dochować mi wierności, czeka was los pełen cierpienia. Jeśli nie możecie wziąć odpowiedzialności wobec moich słów i mojego dzieła, waszym końcem będzie kara. Wszelka łaska, błogosławieństwa i wspaniałe życie królestwa będą dla was całkowicie niedostępne. Oto koniec, na który zasługujecie, oraz skutek waszych własnych czynów.
Amen. Bóg mówi, nie mam wyboru i byłem wam oddany całym sercem, a wy żywicie wobec mnie złe intencje i nie jesteście do mnie przekonani. To wasz obowiązek. Te słowa przeszyły mi serce. Bóg dał mi szansę wypełniać moje obowiązki, bym mogła szukać i pozyskać prawdę, odrzucić zepsute usposobienie i aby Bóg mnie zbawił. Lecz zamiast szukać prawdy, skupiałam się na ciele. Zbywałam i zwodziłam Boga. Bóg stał się ciałem, żeby zbawić ludzkość, znosząc ogromne upokorzenie i ból, prześladowanie przez rząd oraz potępienie i odrzucenie przez lud. A mimo to On zawsze wyraża prawdę i zbawia. Brak charakteru sprawia, że trudno nam pojąć prawdę. Bóg nas nie tylko nie porzucił, lecz przemawia do nas na wszystkie sposoby. Objaśnia wszystkie prawdy szczegółowo. Opowiada przypowieści, daje przykłady, używa metafor, byśmy zrozumieli. Niektóre prawdy są złożone, dotykają wielu spraw. Więc Bóg je rozkłada na czynniki pierwsze i daje nam zarys. Cierpliwie prowadzi nas do zrozumienia prawdy przez swoje słowa. Bierze wielką odpowiedzialność za nasze życie. A jak ja traktowałam swoją pracę? Uznałam, że nie jest warta uwagi ani wysiłku. Nie byłam poważna ani odpowiedzialna. Szłam na łatwiznę i nie patrzyłam na konsekwencje. Lekceważyłam zadanie od Boga. Migałam się. Gdzie było moje sumienie? Zasługiwałam na karę.
Ale Bóg nie przestał walczyć o moje zbawienie. Słowami oświecił mnie i poprowadził, bym poznała siebie i Jego wolę. Gdybym dalej wypełniała obowiązki niedbale, nie zasługiwałabym na życie ani na miano człowieka. Więc modliłam się do Boga. Boże Wszechmogący, moja nikczemność jest zbyt duża. Nie chcę żyć w taki haniebny i niegodny sposób. Daj mi siłę, bym praktykowała prawdę, urzeczywistniła podobieństwo do człowieka i czyniła powinność istoty stworzonej.
Amen.
Potem przeczytałam słowa Boga. By człowiek mógł przyjąć zadanie wyznaczone przez Boga, musi być mu całkiem oddany. Nie można być oddanym w połowie, odmawiać przyjęcia odpowiedzialności, ani działać w oparciu o własny interes. To nie jest oddanie. Co znaczy być oddanym? To znaczy, że gdy pełnisz swoje obowiązki, nie mogą na ciebie wpływać twoje nastroje, otoczenie, ludzie, sprawy czy rzeczy. To zadanie wyznaczył mi Bóg. Właśnie to mam zrobić. Dlatego potraktuję to zadanie jak własną sprawę. Wykonam je tak, by dało dobre rezultaty i zadowoliło Boga. W takim stanie kontroluje cię nie tylko twoje sumienie, ale i oddanie. Jeśli wystarczy ci sam fakt wykonania zadania i nie zależy ci na efektach, jeśli sądzisz, że zadałeś sobie dość trudu, zaspokajasz tylko swoje sumienie, to nie jest oddanie. Gdy jesteś oddany Bogu, nie wystarczy sprostać wymogom sumienia. Nie jest to już kwestia wysiłku, musisz włożyć w to serce. Musisz traktować obowiązek jak własne zadanie. Brać na siebie jego ciężar. A jeśli popełniłeś choćby najmniejszy błąd, bądź dopuściłeś się niedbalstwa, przyjmij upomnienie w poczuciu, że nie możesz być taką osobą, bo zawiedziesz Boga. Ludzie obdarzeni rozsądkiem wypełniają swoje obowiązki tak, niezależnie od tego, czy ktoś ich nadzoruje. Bez względu na to, czy Bóg jest z nich zadowolony, stawiają sobie wysokie wymagania, by wykonać zadania powierzone przez Boga. To jest oddanie.
Amen.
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 Słowa Boga wskazały mi ścieżkę praktyki. W naszych obowiązkach nie możemy kierować się nastrojem czy preferencjami. Nie możemy iść na łatwiznę, gdy coś wymaga ciężkiej pracy. Musimy traktować nasz obowiązek jako zadanie od Boga. Musimy z uwagą i wysiłkiem osiągać najlepsze wyniki. Nieważne, jak to jest trudne i czy ktoś nas nadzoruje, zawsze musimy wkładać w nasze obowiązki całe serce.
Racja. Tak.
Gdy to zrozumiałam, pomodliłam się do Boga, skłonna do skruchy i praktykowania wedle Jego słów. Później sporządziłam dokument dotyczący interpunkcji w języku włoskim dla nowych członków zespołu.
Następnie zrobiłam listę częstych problemów występujących w tłumaczeniach i wszystkich kwestii wymagających uwagi. Korzystałam z tej listy podczas przeglądania tekstów. A gdy ktoś z braci i sióstr pytał mnie o obowiązki, nie traktowałam go powierzchownie i według własnej wyobraźni, lecz uważnie się zastanawiałam. Trzymałam się zasad i szukałam fachowej wiedzy, by odpowiedzieć. Gdy czegoś nie rozumiałam poprzez wysiłek, oświecenie i przewodnictwo Boże, w końcu to pojmowałam.
Bogu dziękujmy Bogu.
Bogu niech będą dzięki.
Przemyślałam złe intencje, jakie mną kierowały w pracy. Gdy napotykałam trudności i chciałam iść na łatwiznę, modliłam się do Boga, bym przy odpowiednim wysiłku rozwiązała problem. Z czasem moja postawa wobec obowiązków się poprawiła. Mogłam dobrze je wypełniać. Moja przemiana była możliwa, bo Bóg mnie osądził i skarcił. Bogu dzięki.
Bogu dzięki. Wszystko to dzięki sądowi i karceniu przez Boga.